Witajcie kochani, z tej strony Maggot.
I Kaczmar.
Dzisiaj recenzja dla Was gry Move.
Szeryf z Nottingham.
Grę recenzujemy dzięki uprzejmości wydawnictwa Rebel.
Dziękujemy bardzo.
I co dalej?
Tradycyjnie jest to jeden z dwóch filmików.
Tak.
W kolejnym filmiku zobaczcie zasady, wideoinstrukcję, klikamy tu i ten link Was przenosi do filmu z wideoinstrukcją. Teraz natomiast recenzja. Jest to chyba, o ile się nie mylę, pierwsza gra, w którą, którą recenzujemy, w którą przed recenzją graliśmy, zdarzyło nam się zagrać osobno.
Tak.
W sensie, że ty w to grałeś z kimś i ja, i ja w to, w to grałem z kimś jeszcze.
Tak, tak, tak. I co więcej, ja w tę grę grałem przed tobą.
Tak.
Dzięki uprzejmości e, kolegi z pracy, Radziu, pozdrawiam. Pozdrawiam my, dobra, ja bardziej. E, tak, to jest akurat ten przypadek. Znaczy graliśmy razem, żeby nie było.
Tak, tak, tak.
Ale, ale graliśmy to w, w to też osobno i ja miałem akurat w, rzadki zaszczyt poznania jakiejś gry przed tutaj oto tym bardziej zasłużono, zasłużonym planszówkowo kolegą.
Tak, znaczy ja powiem szczerze, ja wie, słyszałem o tej grze dużo, dużo, bo jak, jak pewnie wiecie, gra do nas, do Polski docierała z w wielkich bólach, ponieważ co chwila były tam jakieś opóźnienia, oczywiście nie z winy wydawnictwa, tylko po prostu się coś tam co jakiś czas kwasiło na produkcji. No ale dotarła i ja po prostu o tej grze dużo słyszałem i wiedzi, słyszałem same dobre rzeczy, Maggot to po prostu potwierdził, to już wtedy wiedziałem, no dobra, musimy ją mieć, musimy ją zrecenzować. I teraz tak, zacznę od tego, że powiem szczerze, ten hype, który został nabudowany trochę przez to, zwłaszcza przez to oczekiwanie na nią, to jest podobna sytuacja jak, osta- jak ta, o której mówiłem ostatnio w recenzji Zapraszamy do podziemi. Dużo opóźnień, przez co duży hype. I powiem szczerze, to nie jest zła gra, absolutnie, bardzo mi się ta gra podobała, ja naprawdę tę grę bardzo lubię, ale nie jest aż taka genialna, taka super wypasiona, jak się wszyscy tam swego czasu zachwalali. Nie wiem, powiem szczerze, czy ona trafi do mnie, jak będę robił top dziesięć gier wydanych w dwa tysiące szesnastym, bo niestety na ten rok się ona kwalifikuje. Nie wiem, czy ona by tam trafiła na przykład. Nie jestem pewien.
Ja też nie wiem. Jak będę robił moje top pięć dwa tysiące szesnastego, bo skoro przez cały dwa tysiące szesnasty zagram pewnie w dziesięć gier, to głupio byłoby robić top dziesięć z dziesięciu gier.
Zrobić top pięć, najgorsze pięć.
Tak. <laughs> Tak, zrobię top, te, top five i bottom five.
Tak.
Nie no, no nie, ja tam się pewnie nie będę bawił w żadne rankingi, przynajmniej nie takie, ale nie no, gra mi się podobała, natomiast nie byłem świadom tego hype'u, o którym mówisz i tych bólów i męczarni, w których gra do Polski docierała, dlatego jestem tak powiedzmy trochę pozbawiony tego całego, tej całej otoczki, nie mam świadomości jej, więc podszedłem do gry chyba z dużo większą, z dużo bardziej otwartą głową. Nie wiem.
O, no i to jest też cenna w tym momencie uwaga, tak? To jest bardzo cenna opinia kogoś takiego. Znaczy powiem tak, zacznijmy od wykonania, bo moim zdaniem gra jest przepięknie wykonana. Jest naprawdę, karty są bardzo dobrej jakości, ilustracje na kartach są po prostu super.
Typa, a tego nigdy nie widziałem.
No. Na chleb żytni, kontrabanda.
Chleb żytni. Wow.
Na tę grę się po prostu ba- <laughs> Na tę grę, zły dla twojej wątroby jest.
Seriously?
Na tę grę się po prostu bardzo dobrze patrzy.
Chyba twojej. Tak, to jest prawda.
Jest, są piękne ilustracje na kartach. Stój, sorry, Groot. Yy, na kartach po prostu postaci tutaj na naszych bazarach. Wszystko to ładnie wygląda. Aczkolwiek zwróciłeś uwagę ostatnio na coś. Że to ty zwróciłeś uwagę?
Że?
Że to nie jest podpisane w żaden sposób. Te postacie.
Tak, tak, tak. No, no właśnie, bo tak jak w recenzowanym przez nas ostatnio Steamworks, to jest na podobnej zasadzie, tak? Mamy taką kartę, gdzie mamy bohatera i mamy tutaj jakieś tam rzeczy, które nam przysługują. Przy czym tam ten bohater miał swój, w ogóle zapomnieliśmy dodać, tam miał swoje, swoje motto, jakiś cytat, co było taką fajną rzeczą i dodatkowo miał jakieś tam swoje cechy. I był podpisany, ten ktoś był z imienia i nazwiska, a tutaj mamy jakąś taką panią, co wygląda jak ta z, ten, z dzwonnika z Notre Dame, mamy jakiegoś piekarza, mamy jakiegoś browarnika, nie, to był taki, tak, taka telenowela była.
Wynika z Notre Dame. Esmeralda.
Tu mamy typa, który wygląda jak skrzyżowanie Robin Hooda z Linkiem z Zeldy, a tutaj mamy jakiegoś... E, dobra, no, powiedziałbym, powiedziałbym coś, co jest politycznie niepoprawnie, więc powiem zniewieściałego pana.
No, szkoda komentarza. Bardzo.
No i teraz tak, e, wszystko fajnie, tylko że oni nawet nie mają imion, ciężko się w jakikolwiek sposób z nimi utożsamiać i no takie jest to, ale wykonanie nadal bardzo ładne.
Tak, wykonanie jest super.
Ilustracje są śliczne, więc taki drobny może minusik, że... Ale dlaczego nie jest to duży minus? To tak naprawdę wynika z tego, jak się w tę grę gra.
A, to tak, swoją drogą.
I tak naprawdę moglibyśmy w zasadzie już skończyć teraz recenzję, powiedzieć, że to jest dobra gra i przejść do zasad. Albo na odwrót, nie, nie nagrywać filmu o zasadach i zostawić tylko recenzję, ponieważ ta gra jest taka, jak gracze chcą, żeby była.
Dokładnie.
To jest taki imprezowy roleplay trochę, bo jak się ludzie dobrze w to wczują, to każdy sobie sam tworzy jakiegoś swojego bohatera i tak jak ostatnio graliśmy, jak tylu y, y, słów, których się już obecnie nie używa, takich bardzo staroświeckich, <laughs> staromodnych, na metr sześcienny waszego salonu, to ja dawno nie słyszałem.
Dokładnie. Nie, to jest prawda. Ja, ja w to grałem z Basią parę razy i Basi się ta gra nie podobała za bardzo. Naprawdę. Ona była taka, nie, taka sobie. E, z innymi przyjaciółmi w to graliśmy i Basi ta gra na przykład nie podobała. A teraz jak graliśmy z tobą, z twoją dziewczyną, nagle Basia stwierdziła, kurczę, podoba mi się. I ja Basi wtedy pokazałem, bo w tę grę się gra tak jak gra Maggot. Tak? Bo Maggot po prostu grałeś świetnie ostatnio, nie? To, to tutaj oficjalnie na, na kamerze mówię, że po prostu genialnie się właśnie wczuwałeś w ten klimat, w, ale też tak czasami właśnie takiego właśnie uprzejmego, tak na zasadzie oferujesz łapówkę w taki właśnie kulturalny, nadkulturalny sposób, a czasami po prostu takie chłodne spojrzenie, po prostu wiesz, cztery jabłka, co? Cztery jabłka, nic więcej. I to było dobre. I tak się w tę grę gra. I to jest jej największa zaleta, że to właśnie tak jak Maggot powiedział, że to gracze te, te, tę grę czynią, właśnie i te gierki między graczami, to jest po prostu wspaniałe. I jak to gra, to idzie po prostu cudnie i bawimy się świetnie i jest to wtedy najlepsza gra ever.
Tak.
Ale, ale, to jest też tej gry największy minus, ponieważ jest, są na przykład takie gry, w które ja mogę, jak idę w jakieś, do jakiegoś towarzystwa, powiedzmy, biorę z sobą kilka gier i, i wiem na przykład, okej, w tą grę po prostu, jak w tą grę zagramy, ja się będę dobrze bawił. Nieważne, co oni powiedzą o tej grze, oni mogą mi trochę zepsuć, ale ja wiem, że ja się w to będę bawił. Z tą grą tak nie ma.
No nie.
Tę grę jest bardzo łatwo komuś popsuć.
No tutaj...
Gdybyśmy trafili na wiemy kogo. <laughs> Wiesz kogo. Naszego przyjaciela. A, no tak.
A, tak.
<laughs> To podejrzewam, byśmy po prostu wyszli z tej gry załamani i gdybyśmy mieli to recenzować na podstawie tej rozgrywki, to byłaby jeden na dziesięć.
Tak. Bo tutaj jest tak, że albo wszyscy, albo nikt.
Tak.
Jeśli jedna osoba będzie zamulać, będzie narzekać, że a ta gra jest do kitu, a po co w ogóle coś takiego, a Jezu, a czemu udajesz jakiś stary akcent, a dlaczego używasz słów jak chędożyć i psu brat i, i tym podobne, tak? I zawżdy i wprzódy, no to, no to, to nie zagra. To to nie zagra i już całe towarzystwo nie będzie miało z tego, z tego frajdy, bo tu wszyscy współpracują, bo tu jest cały czas interakcja, można kogoś chcieć przekupić, można komuś zaoferować pieniądze za to, że kogoś nie przepuści. No, możliwości jest tyle, tak naprawdę, ile gracze mają pomysłów. Bo gra daje tylko pewne podstawowe zasady, jak dociągać karty, jak deklarować transport i za co się ile dostaje pieniędzy. Coś jeszcze?
No i tam parę drobnostek, no ale tak.
No jakieś tam niuansiki, tak? Ale no tak naprawdę już później sam ten proces negocjacji, sprawdzania yy, tych wszystkich pokerowych zagrywek, poker face'ów, poker smile'ów, poker czegokolwiek innego, no to to już jest wszystko w rękach graczy. Jeśli gracze chcą, czują to, to będą się bawić świetnie. To będzie po prostu taka po prostu impreza.
Tak, dokładnie.
A jak nie, no to, no to nie, no to będzie lipa.
To będzie lipa. Aczkolwiek te, też, ale i kolejna rzecz z kolei na plus tej gry, właśnie te, to, to co Maggot przed chwilą powiedział, ten taki skrót zasad, ta gra jest strasznie prosta de facto.
Mhm.
I ja ostatnio byłem u mojego kuzyna w Poznaniu yy, i grałem z nim i z jego żoną. Yy, I yy, oni grają bardzo mało w planszówki, naprawdę. Mają, mają kolejkę, mają jeszcze parę innych gier, ale generalnie praktycznie nie grają. I kuzyn po prostu bardzo szybko załapał, o co w tej grze chodzi i po prostu bardzo szybko złapał bakcyla i powiem szczerze, bawił się świetnie, powiedział, że jest to najlepsza gra, w jaką grał, ja już mu parę gier pokazałem. I powiedział, to co na co on zwrócił uwagę, na co ja powiem szczerze, że nie zwróciłem aż tak bardzo uwagi, że dla niego jest to fajne, mu się strasznie to kojarzyło z pokerem. Na maksa mu się to kojarzyło z pokerem, bo są karty, zagrywasz tego, blefujesz, nie blefujesz, jest kasa, obstawiasz i tak dalej. I powiedział, że mu się tak trochę, e, kuzyn jest tam trochę starszy od nas, mu się tam trochę skojarzyło to z takimi po prostu wieczorami, jak się bawiło, nie wiem, w latach dziewięćdziesiątych na początku, gdzie był po prostu domek gdzieś tam na jakimś kempingu czy coś i się wieczorem grało w karty na przykład, bo...
Na przykład w rozbieranego pokera.
I co, no, no dokładnie, no się po prostu, wiesz, wyciągało talię i po prostu się, się wszyscy świetnie bawili i to trochę jakby tak się mu skojarzyło.
Ty, a myślisz, że dałoby się zagrać w rozbieranego szeryfa z Nottingham?
E, za każdym razem, jak cię złapią na kłamstwie, zdejmujesz ten?
O, no na przykład. Nie dość, że tracisz towar, pieniądze, to jeszcze musisz coś zdjąć.
Więcej z tobą nie gram.
Znaczy, jak więcej? Jeszcze tego nie próbowaliśmy. To jest tylko luźna, luźna propozycja.
No. Nie, boję się, że zaproponujesz. Także tak. Y...
Pewnie zaproponuję, ale czekaj, bo minus. Jest najpoważniejszym minusem tej gry jest to.
Aha, tak, a znaczy to jest największy minus wykonania może.
Wykonania, no ale no jeśli mamy już później zbierać y, całościową ocenę.
Tak, no tak, tak.
Bo teraz tak, no oczywiście tutaj znowu wchodzę w troszeczkę w zasady, ale dostajemy takie sakieweczki. Ta nie jest dobra, bo jest ciemna. Takie sakieweczki, o. I one są z takiego materiału, to jest jakiś, jakaś plecionka, jest jakieś, jakiś coś ten i na wierzchu ma taki jakby zamszek. No nieważne, ale są, są fajne, klimatyczne i mają taką napę.
Tak.
Ta napa jest solidna, solidnie trzyma i jest ona potrzebna, ponieważ kiedy się to zapina, to jest pewien taki sygnał, że coś, że zakończyło się coś tam. Nieważne. Ale te napy są tak mocne, a ten materiał jest tak słaby, że ja już widzę, jak to się rozrywa. I to jest minus tego, ponieważ, i tutaj też wiem to od mojego kolegi Radka, że to się potrafi rwać i w oryginalnej, do oryginalnej edycji były załączone w ogóle te same, bo nawet to jest ciekawe, że na tych woreczkach nie jest napisane Sheriff z Nottingham, tylko jest Sheriff of Nottingham.
Czyli to są te z oryginału i wydawnictwo, które oryginalnie to wydawało, czyli Arcane Wonders, dostawali bardzo dużo zgłoszeń, bardzo dużo reklamacji i szli z tym wręcz do producenta, jeśli się nie mylę, ponieważ to było tak tandetne. Wiesz, co Radek zrobił? Dzisiaj mi powiedział. On spiłowywał te napy pilnikiem, żeby tak mocno nie trzymały. No, także to jest, to jest minus, bo trzeba bardzo ostrożnie, bardzo tak bliziutko tutaj, bo jak się złapie za koniec tego materiału, to, jak, to, to się rozerwie. Więc to jest, to jest minus wykonania.
Tak, a nie daj, a nie daj Boże łapać tutaj na przykład.
A no to nie, to już...
Tutaj i...
No tak jak ty teraz, masz szczęście, że nic nie zrobiłeś.
Wow. <laughs>
<laughs> Ty, to może one nie są takie złe, jak nam się wydawało.
Plus!
O, plus, nie, dobra, to, to jest, to jest najpoważniejszy minus tej gry, no.
<laughs> Ale tak, to jest prawda. E, jeszcze jedna rzecz. E, w tej grze jest dużo rzeczy, które nam dają tak naprawdę punkty. I bardzo ciężko, to jest coś, na co mi zwrócił inny nasz przyjaciel, e, Krzysztof, że bardzo ciężko mu było w tej grze śledzić e, to, kto ile ma punktów. Coś, co, co jest moim zdaniem trafną uwagą, ponieważ umówmy się, w tego typu grach chcemy patrzeć, no i chcemy widzieć, ile, jak i który gracz ma punktów, żeby wiedzieć, jak dostosować do tego swoją taktykę. Czy przyspieszyć, czy zwolnić, czy się skupić, czy nawalać, cokolwiek. To jest cenna informacja, kto ma ile punktów. Tutaj jest to trochę trudne, aczkolwiek pomaga, jeżeli na przykład karty, bo tak jest zresztą w instrukcji powiedziane, żeby tak było. Karty, jak będziemy układać obok stoiska, to żeby je układać w ten sposób. Tak? Jabłka, gdzie są tu jabłka? Gdzie one są? Tutaj. Żeby,
Tak, do góry nogami, no.
żeby to układać w ten sposób. Żeby każdy gracz widział, kto ma ile kart mniej więcej. Bo to ja zawsze jest jakaś podpowiedź i kto ma ile punktów.
Mhm.
Bo jeżeli, ale aczkolwiek tak...
No ale to jest, to jest jedyna rzecz, której tak naprawdę się nie wie. Znaczy można by nie wiedzieć, jeśli ktoś źle ułoży karty, no bo kontrabandę i tak się układa yy, no, odwrotnie, więc...
No już na stosie, no tak.
Yy...
No więc to jest taki, taka drobna uwaga, która została mi przekazana, którą chciałem, żebyście wy też yy, wiedzieli.
Ale nie jest to uwaga do gry, tylko to uwaga do graczy, żeby po prostu grali w pewien sposób fair, tak?
No tak.
Pewne rzeczy fair, a tam gdzie nie trzeba, no to oczywiście nie.
I przydał, przydałby się notesik na punkty. To już czepialstwo.
Ten znowu z tym notesikiem.
To już jest czepialstwo z mojej strony.
No, jak dla mnie to czepialstwo.
Ale nie, yy, reasumując, gra jest fajnie wykonana. Bardzo fajnie, nawet bardzo pięknie, oprócz może tego. Tutaj trzeba po prostu bardzo uważać. I gra się...
A instrukcja jest, bo ja tam nigdy nawet do niej nie zaglądałem, mi wytłumaczono, czy instrukcja jest jasna, czy...
Gra... Instrukcja jest bardzo jasna, jest nawet za jasna. Ta instrukcja mogłaby być moim zdaniem spokojnie gdzieś tak o jedną trzecią krótsza. Jest naprawdę bardzo dobrze napisana instrukcja. Pole, pochwala się. I rozgrywka jest tak fajna, jak my chcemy. Więc dla mnie to jest naprawdę bardzo solidna pozycja, odrobinę przereklamowana, ale mimo wszystko bardzo solidna pozycja. I ja tej grze na przykład daję osiem na dziesięć. Zasłużone, zapracowane osiem na dziesięć.
Uuu, osiem. No to nieźle.
Czemu?
No bo ja planowałem dać jej osiem.
Czyli zbudował napięcie.
Tak, jednogłośnie, jednogłośnie po raz kolejny Geek Factor T V osiem.
Tak jest. To co? Dziękujemy wydawnictwu Rebel za przekazanie nam gry do recenzji.
Dziękujemy jeszcze raz.
I co, moi drodzy? Zapraszamy Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania, nie?
I grania.
I grania w tego typu gry, w dobre gry.
I grania.
Do z...
Które my recenzujemy i które wam polecamy.
I tylko my.
I tylko my.
I w żadnej nie, nie grajcie. I nikogo nie oglądajcie.
Znaczy nie, no czekaj, przecież mamy ludzi, z którymi współpracujemy, no to przestań.
No dobra, przynajmniej popełnię słownie. No dobrze, żartowałem.
To o, te, które my polecamy i ci, których lubimy.
A wy wiecie, których lubimy, umówmy się.
No i wiecie, których nie lubimy.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Cześć!